Grzegorz Szczepanik, M M A kropka P L. Jesteśmy na forum M M A. Naszym gościem jest Marcin Held. I Marcin, od razu na początek powiedz mi, w jakim e, momencie są twoje przygotowania do kolejnej walki z Dave'em Jensenem?
Witam wszystkich. E, następną walkę stoczę dwudziestego maja, e, więc przygotowania już od jakiegoś czasu trwają. E, no, już zostało tak naprawdę sześć tygodni takich ciężkich e, treningów. E, później walka. E, no, mam nadzieję, że będę dobrze, dobrze przygotowany. Mam nadzieję, że zdrowie będzie dopisywało.
A w-, jak w ogóle te przygotowania przebiegają? Jakieś poważniejsze problemy?
Nie, no na razie, na razie na szczęście wszystko w porządku. Trenuję w klubie Ankos M M A. E, mam tam dużo sparring partnerów, dobrych zawodników. E, więc no, no, no jest dobrze, zobaczymy. No.
Wiesz co, Marcin, muszę cię to o to zapytać, bo, e, bo nigdy żeśmy nie rozmawiali tak naprawdę. Przeniosłeś się z Bastionu, e, do Ankosu. Powiedz mi, mm, ciężko było podjąć taką decyzję?
E, ciężko, ale to była e, jakby decyzja podjęta razem z moim trenerem Sławkiem Szamotą, moim trenerem z Bastionu. E, narodził się taki, narodził się taki pomysł, on nie był temu przeciwny, czy nawet e, był za tym, więc no, było łatwiej. No, dużo gorzej by było, jakby to był jakiś konflikt między nami, ale na szczęście tego konfliktu nie ma. Dalej współpracuję ze Sławkiem, Sławek jest moim menadżerem, e, utrzymujemy kontakt, więc no, o, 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 tyle, o tyle łatwiej właśnie było, by, było się przenieść, że tak by było wsparcie mojego głównego trenera Sławka. E, no ale nie żałuję tej decyzji, fajnie, treningi w Ankosie są bardzo dobre.
Też warunki tam teraz są.
Tak, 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 warunki są dobre, mam klatkę na co dzień, dużo ściany, e, maty, więc no, je, je, jest gdzie i z kim trenować.
Mhm. Ale y, jesteś już sto procent pełnym Ankosiakiem, czy jeszcze jeździsz do tych?
E, jeżdżę, jeżdżę jeszcze do Tychów, jeżdżę też do innych klubów, więc no, trenuję, tren, trenuję w Ankosie. E, czy jestem Ankosiakiem? <laughs> No jestem zawodnikiem e, na dzień dzisiejszy Ankosu M M A.
Mhm, dobrze, powiedz mi, bo e, do walki zostało tak naprawdę półtorej miesiąca. Mm, Przed e, poprzednimi swoimi walkami jeździłeś do e, Stanów Zjednoczonych e, trenować. Czy teraz też się wybierasz, czy to już jest za późno, czy w ogóle już e, nie będziesz tego robił?
E, nie przed, nie, nie przed poprzednimi, tylko przed jedną walką poprzednią byłem w Stanach, trenowałem. E, zazwyczaj przygotowywałem się w Polsce, często jeździłem do Anglii, e, do, Londyn, do London Shoot Fighters, e, no ale teraz będę się przygotowywał e, w Ankosie i gdzieś na jakieś sparingi e, po Polsce może będę jeździł. E, na, nie planuję na dzień dzisiejszy żadnych wyjazdów, do Stanów na pewno nie, do Anglii e, na razie też nie.
A po-, zdradzisz nam, dlaczego do Stanów nie? Coś tam się e, nie do końca ci odpowiadało, czy, czy, czy dlaczego? No bo się mówi, że w Stanach jest, jest dobrze, tak? Jest najlepiej.
Zdradź nam tutaj, nikt tego nie ogląda, także możesz mówić wszystko.
E, nie no, tak naprawdę no, ja do, do większości, do jednej walki tylko przygo- przygotowywałem się w Stanach. Nie, to nie, nie jest tak, ja walczę w Stanach, ale trenuję w Polsce. Jestem zawodnikiem z Polski, tutaj przygotowałem się do wszystkich e, walk poza tą jedną, więc no nie wiem, dlaczego do następnej też bym miał się przygotowywać w Stanach. To był taki jakby e, eksperyment, czy taki...
Ale co, nie udał się?
Nie, e, udał się, treningi były dobre, ale e, nie, nie, nie o tyle lepsze, żebym po prostu e, stwierdził, że muszę tam jechać i tu w Ankosie mam e, taką ekipę e, porównywalną, czy nawet taką samą. E, więc no, nie ma sensu, nie widzę takiego. Na pewno będę szukał jeszcze jakichś klubu, będę patrzył e, w przyszłości, e, gdzie można potrenować, będę jeździł, ale, ale akurat nie przed tą walką. No, to nie, to, to nie, to nie jest tak, że, że już nigdy tam nie pojadę, nigdy tam nie będę trenował, ale po prostu do tej walki będę się przygotował tutaj, tak jak do, e, nie wiem ile mam, dwadzieścia cztery czy pięć walk, jak do, czyli jak do, do, do wszystkich walk poza tą jedną, który, do której się przygotowywałem w Stanach.
Nie, wy tam, wiesz... Wiesz co, ja tak drążę, żeby, wiesz, zobaczyć, czy, czy faktycznie jeszcze tam wrócisz kiedyś, czy nie wrócisz, czy może się tam coś wydarzyło niedobrego i dlatego nie chcesz wracać. Taka jest moja rola, ja to muszę gdzieś tam drążyć. Eee...
Nie, nie, nic niedobrego się nie wydarzyło, no ale wiadomo, że jest to jakby e, taki wyjazd, jest to obciążenie i finansowe, i jakby logistyczne, więc no e, dużo łatwiej mi jest tutaj się przygotowywać, a skoro mam to samo wszystko, co miałbym tam akurat w tym klubie, w którym trenowałem tam w Stanach, no to, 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 to nie ma na razie takiego sensu i, i, do, i, i do tej walki tutaj będę się przygotowywał.
Dobra. Eee, no to przejdźmy może do tej walki, co teraz będzie. No jest to rewanż. Eee, myślisz, że... Znaczy myślisz, jesteś przekonany pewnie, że potoczy się inaczej. Eee, jak patrzysz na siebie i porównujesz e, się do e, Jansena mm, i ten rozwój wasz, który nastąpił, myślisz, że ty bardziej poszedłeś do przodu?
No ja na pewno dużo więcej walczyłem. On od, od tego naszego pojedynku miał e, tylko dwie walki. E, Jedną wygrał i jedną przegrał z Willem Brooksem. E, Więc no na pewno pod tym względem e, tu, tu jest plus dla mnie. No nie wiem, co on robił w międzyczasie, czy trenował, czy nie trenował. Tak naprawdę jest mało, bardzo mało informacji o nim w sieci, na Facebooku, Twitterze, innych mediach społecznościowych. No, praktycznie nic o nim, nic o nim nie ma, więc ciężko mi powiedzieć. No tak jak mówię, no ja cały czas trenowałem, cały czas walczyłem, więc mam nadzieję, że będę lepiej przygotowany i lepiej się rozwinąłem od tego czasu. No on też jest starszym zawodnikiem, więc no mam nadzieję, że tutaj będzie, akurat to będzie na moją korzyść.
Mhm. E, w swojej ostatniej walce z Willem Brooksem mm, gdzieś tam mówiło się o tym, że e, za mocno chciałeś w tej pierwszej rundzie i później troszeczkę tego paliwa zabrakło.
W pierwszej walce z Jansenem wydaje mi się, że właśnie było też podobnie. Że, że też gdzieś bardzo mocno chciałeś, było to bardzo blisko i też troszeczkę, też troszeczkę się wypompowałeś.
No tak, to, to tak było, ale tam były jeszcze inne wspólne, inny wspólny powód. No, przed walką z Jansenem miałem kontuzję kolana, o tym też tam parę razy mówiłem, tak naprawdę e, nie mogłem się dobrze przygotować. E, przed walką z Brooksem też męczyły mnie choroby i tak były trochę drobne problemy ze zdrowiem, tam antybiotyki, takie sprawy, więc e, jeśli teraz do tej walki pójdzie dobrze i zdrowie dopiszę, bo tak naprawdę właśnie chodzi o to, żeby nie było żadnej kontuzji, żeby zdrowie e, dopisało, to powinno być dobrze.
I, i nie będzie takiej sytuacji, przynajmniej nie, nie zrobisz wszystko, żeby jej nie było, bo wiesz co, no, e, widząc tak blisko, jak jesteś tych, tych, tych e, skrętówek, aż robi się mi źle osobiście, jak oglądam, no weź to skończ.
No na pewno e, będę, troszeczkę inaczej teraz to rozegram. E, e, będę, będę, będę starał się tą siłę rozłożyć na całą walkę, no ale, ale mam nadzieję i no dążę do tego, żeby ta kondycja też była dużo lepsza, e, żeby tej siły wystarczyło. No, e, tak jak mówię, no najważniejsze tutaj właśnie, żeby nie było choroby, nie było kontuzji. E, no i, i, i wszystko będzie dobrze. W dalszym ciągu będę dążył do poddania, będę chciał poddawać moich przeciwników, nie, nie chcę wygrywać decyzją, nie chcę być nudnym zawodnikiem, który, który walczy, przytrzymuje i wygrywa decyzją, e, ale, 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 ale możliwe, że będę te siły lepiej rozkładał.
E, dobrze, powiedz mi tak już pod koniec naszej rozmowy, jak wygląda sprawa kontraktowa z Bellatorem, bo tam podobno niedużo już ci tych walk zostało, a wydaje się też, że Bellator tak nie do końca, e, przynajmniej mi z zewnątrz wydaje się, że tak Bellator nie do końca e, bardzo dobrze cię traktuje. Czy myślisz o tym, żeby po wykonaniu tych e, dwóch walk, które ci zostały, rozejrzeć się po rynku? Oczywiście pytam o U F C, tak?
E, no tak, dwie walki mam jeszcze e, w kontrakcie, e, a później zobaczymy. No, na pewno będę chciał wysłuchać ofert i od Bellatora, od innych organizacji, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No te dwie walki teraz są najważniejsze, muszę je wygrać, na tym się skupiam i tak jakby to, to, to jest, to będzie jakby też bardzo ważne do, te, do tych moich negocjacji. No wiadomo, że po tej przegranej z Brooksem teraz muszą być dwie wygrane, żeby startować gdzieś dalej.
Jasne, dobrze, dziękuję ci bardzo. Życzę, żeby nie było żadnych kontuzji i chcę widzieć twoją rękę do góry z Dave'em Jansenem w rewanżu. Dzięki.
Dziękuję bardzo. Na koniec chciałem podziękować moim sponsorom, firmie Manto, firmie Rollup i firmie R W B. Dziękuję bardzo za pomoc.
Dzięki.